Ogrodomaniak kropka p l, Piotr Adamek, witam po raz kolejny. Co tutaj mamy? Siekiery Fiskarsa. No, siekiery Fiskarsa znają wszyscy. Yy, bardzo porządny sprzęt. Ogólne opinie dobre. Tak jak mówię, o, o siekierach już wiadomo Fiskarsa, natomiast chciałem zwrócić uwagę na nowość. W tym roku, jesteśmy w dwa tysiące piętnastym, pojawiły się nowe modele, troszeczkę inne kształty, troszeczkę yy, inna kolorystyka, inne wzornictwo. De facto powiedziałbym, że tutaj te zmiany dotyczą takich detali bardziej kosmetycznych niż funkcjonalnych, strukturalnych. No i jest jedna miła niespodzianka, zatem powiem, o tym powiem za chwilę. Mówimy tutaj o całkowicie nowej linii siekier. De facto, jeśli chodzi o same nazewnictwo, niewiele się zmieniło. Natomiast do, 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 do rodziny Fiskarsa, do rodziny siekier Fiskarsa doszedł nowy model. I tak w rodzinie mamy, tej nowej rodzinie Fiskarsów X, mamy X pięć, X siedem, X dziesięć, jedenaście, siedemnaście i tutaj nowość X dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć i dwadzieścia siedem. Teraz tak popatrzmy sobie na sam wygląd tych siekier. Jest całkiem ciekawy, zresztą w dwa tysiące piętnastym roku, więc teraz za wzornictwo, za design zostały wyróżnione nagrodą Red Dot Award. I tak mamy na przykład X pięć, całkiem ładnie się prezentuje. Generalnie wszystkie siekiery ciesielskie, czyli model X pięć, X siedem i X dziesięć, charakteryzują się tym, że tutaj ostrze jest czarne, jak na przykład w X pięć, czyli malutkiej siekierze ciesielskiej. Mała, zgrabna, poręczna do obróbki drewna do trzech do czterech centymetrów. Fajnie się trzyma w dłoni pewnie. Powiedzmy mamy X siedem, troszeczkę większa, ale jak widać dalej jest to model ciesielski, więc tutaj to ostrze jest czarne. Podwójnie hartowana stal, no co znacznie przekłada się na, na wyższą żywotność tych siekier i łatwiejsze ostrzenie. I później idąc od X jedenaście wzwyż mamy te siekiery z trzonkiem, przepraszam, z głowicą w kolorze srebrnym, tak jak widać tutaj. No to już są takie siekiery do bardziej takich profesjonalnych zastosowań. Powiedziałbym przysłowiowo siekiery, którymi chcemy się zamachnąć, a nie takie malutkie siekiery, które możemy jedną ręką bez problemu jakieś tam drewno ociosać, obrobić i tak dalej. No tutaj widzimy już całkiem inne wzornictwo. Minimalnie się różnią kolorystyką od tych wersji standardowych X siedemnaście. Tutaj ten, ten, ta głowica jest taka grafitowa w przypadku tej starej X siedemnaście, natomiast, natomiast tutaj jest inna. Jest taka ładna, srebrna. I teraz tak, ta niespodzianka, o której mówiłem. Po zarejestrowaniu dowolnej, dowolnej siekiery z tej nowej linii na stronie Fiskarsa, fiskars kropka e u łamane przez warranty, nasza siekiera z marszu dostaje dwadzieścia pięć lat gwarancji. dwadzieścia pięć lat gwarancji. Do niedawna opcja ta była możliwa w przypadku limitowanej edycji siekier o takiej chwytliwej nazwie Fiskars trzysta sześćdziesiąt pięć. Model to był sto dwadzieścia dziewięć zero trzydzieści i do niedawna ten model po zarejestrowaniu na stronie Fiskarsa y, otrzymywaliśmy z marszu tą dwudziestopięcioletnią gwarancję. Ta opcja jest teraz dostępna dla wszystkich nowych modeli siekier Fiskarsa. Dlaczego akurat pokazałem też ten model? Bo y, przez jakiś czas, jak sprzedawałem, y, miałem okazję sprzedawać ten model trzysta sześćdziesiąt pięć limitowany, sto tysięcy wyprodukowanych na całym świecie, to klienci często mnie pytali, do jakiego modelu można ją porównać. I zawsze było, była taka, taka niepewność, coś pomiędzy X siedemnaście a X dwadzieścia jeden, może trochę jak X piętnaście. Natomiast w momencie, gdy pojawiła się teraz w nowej linii ta wersja X dwadzieścia jeden, no to popatrzmy sobie, sobie zestawimy dwie siekiery razem. Praktycznie ta sama siekiera. Czym się różnią? Kolorem. W zasadzie tyle. Jeśli chodzi o same nowe, o, o samą, o tą nową linię Fiskar, siekier Fiskarsa, takie charakterystyczne cechy, to tak jak już wcześniej wspomniałem. Inna kolorystyka, podwójnie hartowana stal, zwiększająca wytrzymałość i ułatwiająca ostrzenie, przedłużona strefa chwytu, która nam umożliwia użytkownikom jeszcze lepsze zamachnięcie się, łatwiejsze rozłupanie tego drewna. Trzonek mocowany, trzonek mocowany jest wtryskowo bezpośrednio na ostrzu, co znacznie zwiększa jego żywotność yy, i generalnie przekłada się na, na większą wytrzymałość tego trzonka, yy, jak również całej siekiery. Yy, Siekiery są w ofercie już, myślę, u większości dealerów. Można je zakupić cenowo, powiedziałbym przybliżone do siekier tych starszych wersji, czyli no, jeżeli mamy okazję teraz wybrać sobie siekierę, no to ja myślę, że warto pójść w kierunku tych nowych wersji, chociażby z racji tego, że mamy tą dwudziestopięcioletnią gwarancję. Sam proces rejestracji takiej siekiery na stronie jest bardzo prosty. Miałem okazję ostatnio zrobić to dla klienta. Wystarczy. Naszymi dzisiejszymi gośćmi były siekiery Fiskarsa, nowa seria siekier Fiskarsa X. Nie pokazałem wszystkich modeli, ponieważ no, trochę mi zabrakło miejsca. De facto one się różnią się tylko troszeczkę rozmiarem, troszeczkę wagą. Ogrodomaniak kropka p l, Piotr Adamek, dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejną ciekawą prezentację.